Od pięćdziesięciu złotych do kosy. Witam was w kolejnym odcinku z tej serii. Ostatnim razem dostaliśmy w pizdę, ale w tym filmie myślę, że będzie elegancko. Ważne info parafialne, na moim Discordzie już są wyniki z ostatnich dwunastu filmów, także koniecznie sobie wbijcie na Discorda i sprawdźcie, czy ktoś z was czasem tutaj nie wygrał. Oczywiście w tym filmie też rozdaję doładowanie wartości pięciu dolarów, czyli dwadzieścia jeden ziko. Wystarczy mieć wpisany kod strikto, nie trzeba nic doładowywać, po prostu mieć go wpisany. Oczywiście również trzeba subskrybować mój kanał, polajkować ten film i obejrzeć ten film do końca, ponieważ w randomowym momencie powiem specjalne hasło, które trzeba będzie napisać w komentarzu i spośród wszystkich komentarzy wybiorę jedną osobę, która spełnia wszystkie te punkty, o których powiedziałem i dostanie ode mnie te doładowanie na dwadzieścia jeden dolarów. Także deal, myślę, że elegancki, także zapraszam do oglądania, lecimy. A, ale jeszcze jedna rzecz, dalej trwa giveaway o kosę, także polecam sobie serdecznie wziąć udział, dwadzieścia ziko do, wystarczy doładować, już to jest dla osób, które wpłacają z moim kodem, więc jak dwadzieścia ziko sobie doładujesz, to z automatu cię dołączy i masz szansę zgarnąć tego oto gutka. Tutaj akurat w tym giveawayu biję na alarm, dosłownie biję na alarm, bo uważam, że bardzo mało czasu zostało do rozlosowania tej kosy. Także kto jeszcze się nie załapał do tego giveawaya, zapraszam serdecznie, z moim kodem dwie dychy doładujesz, no i tutaj wpadasz mordeczko. No i co, ja myślę, że sobie wpadę na bitwę. Kurwa, myślałem, żeby może tutaj sobie sprawdzić, zobaczę, co oni wydropili, nie? O, ziomek po prawo elegancko, fajnie, fajnie. Tutaj mamy na buście też spoko skrzyneczkę, ale ciulowy drop z tej skrzynki. I tutaj najdroższa skrzynka, mega, mega fajny profit. Chociaż nie, profit ciulowy. Ale wiecie co, ja to spróbuję na Underze zrobić na trzech. Kurde, to by było mega ryzykowne. Wezmę tylko to, bo ja widzę w tej skrzynce potencjał. Wiem, że ona jest taka randomowa trochę z dupy, ale może. Dobra, bierzemy Michaela, jeżeli to jest underdog i błagamy, żeby oddało. Jakby pierwsza była na plus, to by było pięknie. No jest... O, dobra! Dycha na plus, zawsze coś, dziękuję za dyszkę. No i co, może takiego szyrdzika byśmy sobie pyknęli. Music case'y, Jezu, to nie wiem, czy to <laughs> będzie dobry pomysł, ale niech będzie. Sześć prób mamy na wydropienie czegoś fajnego. I dobra, fajnie oddało na początek. Już Rosso ładny profit tutaj zgarnął. Oby tak było tylko dalej. Dobra, jeszcze cztery skrzynki. Nie wygląda to najgorzej. Dobra, i tak gdzieś już jesteśmy w połowie, a jesteśmy w połowie skrzynek. Okej, okej. Rosso już jest na zero i reszta jest na połowie. Dobra, dwóch jest na zero i my jesteśmy na połowie. Żeby to oddało ładnie. Okej, ile to jest warte? Mhm. No sześć ziko w plecy, no kurde belek, kurde belek. Czekajcie, dołączyć tu czy nie? Kurde, ja muszę się zastanowić zawsze dwa razy, bo normalnie przy większych saldach to ja wbijam na takie bitwy instant sobie zobaczyć, a tutaj to trzeba uważać. Wolę to zobaczyć sobie jednak, wolę zobaczyć. Dobra, potencjał jest tego w ciul. Dwie skrzynki mega mocne z tego co widzę. Trzecia już słabsza i czwarta na Jester to wiadomo mega R N G. Dobra, czyli myślę, że mogę to sobie sklonować i odpuścić to sobie, te dwie, i mamy, że szesnaście ziko bitwę na Anderze. No jakby to siadło, byłoby super. Dobra. Dwa ziomki dołączyły, witam was serdecznie.
Mam nadzieję, że mi zrobicie ładny profit, co? No, jest spoko, pierwsza. Dupy nie urywa, ale dla mnie jest najgorzej. I o kurde! Co tu za drop poleciał? Dobra, klonuję to i jeszcze raz, jeszcze jedna próba. <laughs> Jesteśmy aktualnie w połowie salda, połowę jesteśmy w plecy. No kurde, no jest potencjał w tej bitwie, jest ona nawet spoko wyszpącona. Tylko żeby mi oddało, dobra, dobra, słabo, mega słabo. No i tutaj jeszcze... Kurwa, taki mały, tak mało brakuje. No nie wiem, no myślę, że jedyna nadzieja, jaka by nas tu mogła spotkać, to żeby znaleźć bitwę za dwadzieścia pięć ziko. Nie znajdę takiej, ale jest za połowę, czyli no dołącz mnie! Zlagowało mi stronę, czy neta mi wywaliło? O, dołączyło, <laughs> dobra. Czyli właśnie los chce, żebym nie grał Olina i chce, żebym zagrał sobie połowę, więc pewnie to by oddało. Czemu dźwięku nie mam, nie wiem. Jak to odda, to będę niezadowolony. Nie spodoba mi się to totalnie, bo nie może tak być, bo chyba tutaj właśnie ma to polegać na tym, że to mam przegrać. No i tak to chyba będzie. I jak to przegram, to czekajcie, no jest lipa. To mam, o, teraz nagle wrócił dźwięk, to mam sobie zagrać za Olina. Dobra, i jeszcze sobie dam takiego, o nie stać mnie. To takiego, pyk, anime case, no co, albo wóz, albo przewóz, jeszcze na czterech to dam, a co tam, i niech będzie. Ziomy niech wbijają, ja sobie wezmę Isamu i niech będzie ten Alex. No coś ten Michael dzisiaj nie oddaje. Coś ten Michael nie idzie po naszej myśli, także może to będzie dla nas zbawieniem i uwaga. O nie, oj, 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 trzeba było tego Alexa nie dawać. Chociaż teraz wydropił ładnego digla. Dobra, no w miarę mam szansę jeszcze, jeszcze są szanse. No nie, no jak taka A W P daje, to nie ma szans. I uwaga. Lipa, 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 lipa. Co ja mam wam powiedzieć? No nic nie powiem ciekawego. Bierzcie sobie udział w giveawayu, mam nadzieję, że wam odda. W następnych odcinkach planuję odkutkę. Biorę sobie trenera i mam to w dupie. Dobra, dzięki wam za oglądanie, widzowie. Trzymajcie się i siema.